To jest proste. Jo, dokładnie ziomek, a potem mówisz, że przez dwadzieścia cztery miałeś domek, to proste.
W tym odcinku zobaczycie humor, smutek, ignorancję, strach, zmęczenie, zwątpienie, szczerość, dobroć i rozczarowanie. Niewiele osób o tym wie, ale na początku kanału maksymalnie podjąłem się nagrania odcinka z byciem bezdomnym, lecz niestety dźwięk został stracony, a ja powiedziałem sobie, że przez to, co wtedy przeżyłem, nigdy tego nie powtórzę. Zmieniłem zdanie. Jak się czujesz przed wyzwaniem?
Chujowo, stresuję się.
Ja też.
Stresuję się, troszkę. Nie bardzo, ale troszkę.
Najwyżej będziemy gdzieś w kartonie pod mostem.
Mhm, stary minus kurwa dziesięć stopni będzie w nocy, nie? To nie ma czegoś jak pod mostem. Siema, siema, pozdrowienia kurwa z podziemia. Zaczynamy wyzwanie z bezdomnymi śniadanie, kurwa. Kupa w gaciach. Kupuję wazelinę jakby raz, byśmy się zakochali w kimś po drodze. Wykurwisty masz sweterek, Maksiu, naprawdę, klawy. Mniej więcej taki jak fajny klawy jak mój.
Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie, ze mną Robert i dzisiaj postanowiliśmy wcielić się w rolę osób bezdomnych. Przez czterdzieści osiem godzin jesteśmy bez dachu nad głową, bez yy, złotówki w kieszeni i generalnie bez niczego.
Bez żarcia. Ja mam tylko kilka chusteczek mokrych i to tyle.
W tym odcinku będziemy chcieli wam pokazać, z czym muszą mierzyć się osoby bezdomne w takiej temperaturze, jak jest teraz. W tym momencie jest minus pięć stopni, jest godzina, jest go, jest godzina osiemnasta, więc zdąży się na pewno rozkręcić.
Ale w nocy będzie minus dziesięć.
Pierwsza nasza przystań to będzie noclegownia na Pradze Północ. Zobaczymy, czy...
Ja jestem lekko obsrany. Lećmy!
Leć, Adam. Jak tam?
No kurwa, ciepło. Znaczy w ubraniach jest ciepło, ale to jest kwestia godziny i kurwa będzie inna gadka w ogóle.
Na razie, na razie jest wesoło, ale to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że jest początek. Za chwileczkę będziemy przechodzili koło ośrodka dla bezdomnych recydywistów.
Noclegownia jest zamknięta.
A ty, ty, to jest dla recydywistów, my tutaj byśmy nie spali. Robert mówi, że jest ciepło i ja muszę się z tym zgodzić.
Ale to z- pogadamy za godzinę dwie.
No tak, dopiero wystartowaliśmy. Kumpel. Żeby nie było zimno, to, to transportujemy się jak tylko możemy przy użyciu autobusu. Zobaczymy, jak długo nam się uda tak transportować.
Minęła pierwsza godzina, kochani.
W następnej kolejności jedziemy na Pragę Północ, aby dostać się do kolejnej noclegowni. Warto dodać, że w tym miejscu można również dostać coś do jedzenia oraz się umyć.
E, weszliśmy tylko dlatego, że ktoś wychodzi.
To jest proste, jo dokładnie ziomek, a potem mówisz, że przez dwadzieścia cztery miałeś domek, to proste, jo dokładnie zi- Na pętlach, ale to nie był
Siema. Przeszkadzały? No nie. Bo tu jakiś występ muzyczny. Chyba się ziom zawstydził.
Ale nie ma opiekunów, więc możesz powiedzieć.
Czyli co znaczy nie opiekunów?
Znaczy, że nie ma nikogo, kto by wam mógł cokolwiek pomóc, jeśli przyszliście po coś pomóc.
Aha.
Już teraz wszystko pozamykane, a rozejrzysz to raczej w poniedziałku będziemy.
Okej.
No dobra.
Dzięki. Dobranoc.
Słuchajcie, przyjechaliśmy pod Stowarzyszenie Otwarte Drzwi na ulicy Targowej. E, no i usłyszeliśmy, że nie ma opiekunów, więc nikt nie jest w stanie nam pomóc.
Idziemy dalej, nie?
Co, je- jedziemy teraz do centrum, próbujemy zdobyć coś do jedzenia. Więc zobaczymy, czy uda nam się poprosić kogoś o coś ciepłego do, do jedzenia.
I wodę.
Tak, napiłbym się też. Po raz kolejny jesteśmy odstawieni z kwitkiem, co oznacza, że mamy coraz mniej czasu na znalezienie bezpiecznego i co najważniejsze, ciepłego schronienia. W międzyczasie głód i pragnienie zaczynają zaglądać nam w oczy, więc musimy zacząć działać, bo godzina staje się coraz późniejsza.
To winko to w prezencie?
Nie, nie, nie.
Wstydziłem się zapytać pierwszej osoby, ale drugiej pary zapytałem takich młodych ludzi o wodę i powiedzieli jasne.
Co?
O, dziękuję bardzo. Bardzo. Bardzo dziękujemy. Ale się boję, będzie, jak to będzie o jedzenie prosić.
Ale jest picie, z, z pragnienia nie umrzemy już teraz. Pierwszy sukces. Wydawałoby się, że łatwo poszło. Robert zapytał przypadkowej pary, czy kupią nam wodę i od razu się zgodzili. Bardzo dziękujemy. W następnej kolejności musieliśmy zacząć szukać ciepłego schronienia.
Bardziej dziwnie dla mnie, że od dwóch godzin nie patrzę w telefon. Pierwszy raz od kurwa nie wiem kiedy, chyba że śpię. Ja, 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 wiesz, to jest dziwne, nie?
A ja to w sumie zastanawiam się, jak spędzimy noc. I, i gdzie ją spędzimy, bo mamy kilka opcji. Sheraton. Dworzec centralny wydał nam się pierwszym możliwym pomysłem, jaki przyszedł do głowy. Ludzie przechodni nawet nie zwracają na nas uwagi. Idziemy zobaczyć na dworcu centralnym, czy w ogóle będzie możliwość zatrzymania się.
No jak, jak na nas zareagują tak naprawdę i jak zareagują na to, że składamy się do snu.
I jak się zareagują na to, że jest COVID.
Ten pomysł w tym miejscu raczej nie zda egzaminu. Musimy zacząć kombinować gdzie indziej. Słuchajcie, no sprawa wygląda tak, że chodzimy po centrum. Jest już dosyć późno, ludzi prawie w ogóle nie ma.
Nie mamy kurwa ani hajsu, ani jedzenia i tak teraz się zorientowałem, że po prostu to trzeba kołować kurwa wcześniej, a nie zaczynać o dwudziestej pierwszej, bo chuj z tego jest potem. I mamy kurwa okrągłe kurwa zero, nic. Kup, kup, w kubku zero, dostaliśmy wodę, dziękujemy, ale kurwa pff, elo, nie?
Mamy zero, dostaliśmy wodę tylko, nie?
Właśnie wymyśliliśmy, że może skoro mamy wolny wieczór, a jeszcze nie jesteśmy śpiący, to skołujemy trochę kurwa hajsu. I teraz trzeba znaleźć karton i długopis i stać przy wejściu i ludzi prosić o pieniądze, więc idziemy.
Tak jest.
Ale jakiś kubek by się przydał jeszcze, nie?
I, idziemy szukać kartonu. Albo ręce. Ręce?
Tak, jakbyśmy to wszystko próbowali, spróbowali w maku ogarnąć.
Na dworcu czuliśmy się obserwowani. Wiedzieliśmy, że jesteśmy tam nowi i wchodzimy jakby nie było na obcy teren. Musieliśmy poszukać innego rozwiązania. Musimy jeszcze znaleźć jedzenie lub zdobyć pieniądze, za które będziemy mogli coś zjeść. Kubek po coli? Czemu nie? Ludzie totalnie nas omijają, nawet nie patrzą na nas.
Nie mam pojęcia, jak to jest trudno od kogoś hajs wysępić. Ja na dzisiaj już myślę w głowie nie o pieniądzach, mówię, kup mi kajzerkę i pasztet i wodę.
I
I kurwa pięć złotych może ktoś wyda na mnie, ale kurwa nie wiadomo. Powiedziałem Maksymowi właśnie, że nie wiem, czy się nie popłaczę za parę godzin, ale poczułem coś takiego, że nic nie mam, stary. Że nic kurwa nie mam. I że to, co mam, jest nic nie warte. Ja wiem, że to tak wam się wydaje, o parę godzin udaje bezdomnego i kurwa, co on pierdoli, jakby serio, bo mówię, co czuję. To jest tak, że organizm trochę spodziewa się tego, co będzie i cię przygotowuje na to, co jest. I nawet jak udajesz coś, to to staje się kurwa rzeczywistością tutaj.
wsiadamy w autobus na Kabaty, więc dosyć daleko. Wybraliśmy sobie taki, a nie inny. Dojechaliśmy do Kabat. Eee, zostałem, zostałem obudzony przez pana kierowcę.
No, kierowca, kierowca nas obudził, opierdol dostał Maksym za syf na fotelu słusznie, ale to były moje nogi, więc jakby nie mówił do nas pan wypierdalać, tylko powiedział, panowie, proszę tam przejść do innego autobusu, poradził gdzie iść, więc spoko był.
Tak. Okazało się, że dojechaliśmy do Aleksandrowa, czyli jesteśmy daleko od domu, znaczy od domu docelowego, bo domu nie mamy.
W sumie co jest dom docelowy centralny?
No centralny.
Ja pierdolę, jakie cele. No niestety, kochani, taka prawda.
Taka prawda. I czekamy na autobus powrotny, czyli mamy piętnaście minut na mrozie. Zaczęło się zimno robić już dosyć mocno.
Z minus dziesięć jest, nie?
To już mi się trzęsie wszystko. Słuchajcie, kolejna niemiła sytuacja. Kierowca po prostu wsiadł w autobus, odpalił i pojechał.
Specjalnie tak widział, że chcemy z powrotem. Kurwa, zdążymy! Zdążymy!
Nie! Nie, kurwa, nie!
Słuchajcie, no okazało się, że jesteśmy w dupie. Ledwo dobiegłem do yy, S K M-ki, która odjechała mi sprzed nosa, dotknąłem już przycisku. Idziemy na przystanek, który jest naprzeciwko i zobaczymy, czy jedzie jakiś nocny w nie najdalszej przyszłości. Szczerze wam powiem, że no nie idzie nam po naszej myśli. E, cały czas jest gdzieś tam pod górkę. Ach, patrzcie, jakie wzorki. Znowu dotarliśmy na kolejny koniec Warszawy. Robert przykimał w tramwaju. Idziemy.
No, ładnie mnie kurwa ścięło, ładnie mnie ścięło.
Idziemy na drugi przystanek. Będziemy stąd się zmywać w drugą stronę. Pojechał autobus, który docelowo był naszym autobusem.
Okay.
Wsiedliśmy w autobus kierujący się na Kabaty. Nie uwierzycie, jak zostaliśmy potraktowani na przystanku końcowym w środku nocy przy minusowej temperaturze. Żeby było zabawnie, rozmowa wyglądała mniej więcej tak.
O to, czy mamy bilet, założył, że biletu nie mamy i po prostu nas wypieprzył. A dlaczego? Bo byliście dopiero w centrum. A jeżeli ma się bilet weekendowy, albo jak się ma bilet, nie wiem, dwugodzinny, albo ma się bilet miesięczny, kurwa.
Patrzcie, nie uwierzycie. Dwójeczka. O, jajka i do kieszeni. Pochwalę się Robertowi, nie uwierzy.
Wow!
O tam.
Pierdalamy, ej, jemy dzisiaj. Podziel, kurwa, podziel się.
Teraz e, doceniam tramwaje i wszystko, co z nimi związane, naprawdę, jest tak zimno.
Tak.
Słuchajcie, pierwsza noc za nami, powiem wam, że kurwa w życiu tak nie przemarzłem.
No, zimno było.
Myślałem, że jazda autobusem po całej Warszawie będzie spoko. Okazało się, że spoko jest w jedną stronę, a potem powrót to już e, królestwo kierowców z każdej strony. Każdy kierowca, każdy maszynista, wszyscy nam uciekali, nikt nam nie pozwolił wsiąść drugi raz. Przez co musieliśmy czekać czasami nawet po pół godziny na mrozie, minus dziesięć stopni na drugi autobus. Zero jedzenia. Znalezione dwa złote, które pozwoliły nam coś zjeść.
Ale musimy skołować żarcie, w sensie pierwsza noc przetrwana, ale teraz trzeba coś zjeść.
Trzeba coś zjeść koniecznie, także idziemy sobie radzić dalej. Autobus M P P, czyli mobilny punkt poradnictwa. Przed pandemią służył jako mobilny środek transportu między noclegowniami, łaźniami i jadłodajniami dla osób bezdomnych. Aktualnie autobus M P P służy jako mobilny punkt odbioru paczek żywnościowych dla osób bezdomnych. W poszczególnych godzinach od poniedziałku do soboty bezdomni mogą podejść i skorzystać z pomocy, ogrzewając się, otrzymując ciepłą herbatę i coś do zjedzenia.
Ponieważ my skorzystaliśmy z pomocy, postanowiliśmy się odwdzięczyć, ale o tym dowiecie się na końcu filmu. Spróbujemy zdobyć jakieś jedzenie, a potem transportujemy się do centrum.
Dziwne uczucie, kurwa, i, i chcieć coś zjeść i nie mieć za co. Ciekawe, czy jak na przykład pracujesz z ludźmi takimi bezdomnymi, to na przykład zaczynasz szanować każdą złotówkę bardziej i zaczynasz szanować trzeźwe i zaczynasz szanować rodzinę, wiesz, bliskich.
Bardzo chce nam się lać. Naprawdę bardzo chce nam się lać. I to nie jest tak, że jeszcze nie laliśmy w tym odcinku. Po prostu się nie chwaliłem. Generalnie toaleta tutaj na dworcu kosztuje trzy złote. trzy złote to jest... Dla mnie w tym momencie to jest majątek.
Nie, to jest... To nie ma... Sorry, kurwa, nie ma mowy.
To jest majątek. Dlatego idziemy w patyki. A potem, a potem yy, postanowiliśmy, że jedziemy jednak do centrum, bo tam będzie zdecydowanie łatwiej zdobyć coś do zjedzenia.
Kawy? Ja pierdolę za kawę.
Też bym wypił.
Za kawę to bym... Nawet alkoholu nie myślę, ale... Ah, Maksym się rozkręcił i zaproponował, no dobra, to może tam się przejdziemy na piechotę. Czyli zrobimy to co wczoraj, przepieprzymy całą moc, sześć godzin już będziemy, nie będziemy mieli energii i stary nie będzie miał siły tych pieniędzy wyciągać.
Ja już i tak nie mam siły ogólnie. Bo, no ale dobrze, że weszliśmy, bo jestem odmulony, no, a tam to było strasznie. Chcielibyśmy dowiedzieć się mm, od was, jak wy sobie radzicie podczas takich warunków, e, jak, jak, jak panują aktualnie, czyli jak mamy minus dziesięć, piętnaście w nocy.
Czyli dzisiaj, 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 dzisiaj w nocy ma być, dzisiaj w nocy ma być minus dwanaście stopni, nie? To co wy robicie?
My sobie akurat dajemy radę, bo akurat takie warunki sobie stworzyliśmy, że niekiedy pomagamy takiemu gospodarzowi domu.
No,
Okej.
Przy odśnieżaniach, teraz akurat nie, ale zostawił nam lokum, nie?
trzeba sobie radzić.
No.
Trzeba sobie radzić, wiesz.
Znaczy naprawdę, jeśli ma człowiek jakiś charakter yy, pod względem tym, to da, da się.
No. Ma to opcję, że wiesz, to ja, to, to ja nie to, że ja, że
Je, jest gdzie się przespać, serialnie. Już nie mówię o klatkach, takich rzeczy, pogo- pogonili was standardowo.
My na centralnym byliśmy chwilę, ale tam po prostu jest...
Ochroń.
Pogonili, ale było zi zimno w...
Było bardzo zimno tam.
Warszawa jest taką specyficzną stolicą, bo my też swego czasu żeśmy jeździli po Europie, nie?
No.
I to jest w ogóle diametralnie innie, tam naprawdę się da żyć. Tu jest tak, że ile charakteru, ile ludzi, tyle charakterów. Czyli jeden ci pomoże, drugi cię opi- za przeproszeniem opierdoli.
Okej, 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 okej. Jakbyście mieli dla nas radę, jak skołować dziesięć złotych, to co, by, co byście nam poradzili, co możemy zrobić?
to, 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 to już ci mówię.
No.
Idziesz na nowy świat, To jak masz te drzewko tam,
No.
No, cały. Od Palmy walisz w Nowy Świat, idziesz sobie pasażem.
idziesz pasażem,
Po
No.
pasażem
prostu idź sobie cały czas drogą, zapytaj się człowieka.
i mówisz, chciałeś na...
Dziesięciu ci nie da, jeden ci da.
Tak.
Codziennie jest ten tekst rano. Kurwa, Iro, dlaczego byśmy sobie nie zostawili chociaż kurwa jakieś bańki?
<laughs> Malutkie na rano.
No.
Bo wszystko w nocy wypiemy.
No tak, a to zawsze...
<laughs>
A, a jeszcze wam proponuję, panowie, Saską Kępę i
Z nimi pogadać?
Okej.
ambasady oblecieć.
O kurwa, nawet nie pomyślałbym.
Zapukać, czy... No.
Tam jest od cholery konsulatów.
Tak.
Się przechodzi, tylko że najlepiej to w tygodniu ci się takie rzeczy robi.
I tam z nimi...
Okej, okej.
I naprawdę tam ludzie są bardziej życzliwi, nie? Tylko że konkurencji sporo.
Dobra, a co dzisiaj na noc my mamy zrobić?
Jak?
Jak jesteśmy świeżaki, a jest minus...
Dobra, świeżaki jesteście, a zasuwajcie na zachodni, tam jest y, ogrzewalnia.
Nie, nie.
Y, na dworcu zachodnim.
Nie wyrzucą?
Nie.
A jak właśnie z potrzebami toaletowymi sobie radzicie w ciągu dnia? Bo ja na przykład też nie wiem, co miałbym zrobić.
Cały dzień?
No?
Y, za Polonezem, widzisz? Siusiu? A tak to metro mamy jedno, na dole to...
A tam za, za friko...
A tam za
Za, za
Za
darmo, tak, tak,
friko.
Friko, tak.
tak, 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 tak.
I na Nowym Świecie to metro jest, które tam na...
Okej. Okay. Dobra, panowie, nie zawracamy gitary, nie
Dziękujemy.
Ja, ja dziękujemy.
żegnamy tego, bo...
Wszystkiego dobrego.
Czwarte.
I czasem.
Dużo ciepełka.
I do zobaczenia. W razie czego chcecie coś jeszcze tego, to...
Zdrówka, ciepełka. Dobra.
Dostaliśmy radę od osób, które na co dzień muszą radzić sobie w ten sposób, więc zaczęliśmy działać. Idziemy na najbardziej obleganą ulicę w Warszawie, czyli Nowy Świat. Tam spróbujemy poprosić kogoś o coś do jedzenia. Wiem, że oni mnie nie widzą, nie poznają, ale kurwa mam takiego...
Wstyd po prostu, wstyd czujesz.
No, tak.
Jak widzicie, stoimy z Maksymem i to jest kurwa, no nie jest takie proste, bo nas przytkało po prostu, żeby poprosić o jedzenie, a ja jestem kurwa głodny, więc jakby nie, znaczy nie spodziewałem się tego.
Robert przełamał się jako pierwszy, ale jak możecie się domyślać, przy kilku próbach za każdym razem spotykaliśmy się z odmową i ignorancją.
Kupiłaby nam pani po bułce?
Da wam młodym, chyba sobie jaja robicie.
Kupiłaby nam pani po bułce? Po bułce? Tak, pod ten Carrefour może, co?
Tutaj?
Tak, spróbujmy, no. Ale kupilibyście nam coś do jedzenia? Dziewczyny, kupiłybyście bułkę mi? Albo coś do jedzenia? Cokolwiek?
Dziewczyny, które kupiły nam, a właściwie Robertowi bułkę, przywróciły nam wiarę, że faktycznie jak się próbuje do skutku, to w końcu się uda.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję, jesteście pierwszą osobą, która od dwóch godzin cokolwiek. Mam tego kurwa dosyć już, dziękuję bardzo.
Nie poznały mnie, dopiero jak zdjąłem maskę mnie poznały.
A.
Chciałem im podziękować po prostu.
Po, podziękuj ładnie, w, w, w odcinku podziękuj ładnie.
I chwała dziewczynom. Chwała dziewczynom, że, że jedyne od dwóch godzin, że naprawdę kupiły chociaż bułę, nie?
Jedyna, nie? Jedna bułka na dwóch dorosłych facetów to trochę mało. Przygotowując się do tego wyzwania przeczytałem, że w centrum jest jadłodajnia, która od czternastej do piętnastej oferuje ciepły posiłek. Postanowiliśmy tam pojechać.
Dobry.
Dzień dobry.
Tutaj ma jakieś zielone świeżaki. Świeżaki.
Bonanza z pijanym. Jak jesteś ubity, to tutaj zdejmuj rękawiczki i to masz dezynfekcję rąk.
No nie.
Pierwszy ciepły posiłek, a na deser pyszne faworki. To było coś pięknego. Ośrodek Caritas tylko z darów miłosierdzia pozwala bezdomnym na zjedzenie ciepłego posiłku, skorzystania z toalety czy też łaźni. Ponieważ tak samo jak w przypadku autobusu M P P nie chcemy zabierać możliwości zjedzenia innej osobie, na końcu odcinka zobaczycie naszą rekompensatę dla nich. Bezdomni, z którymi rozmawialiśmy, powiedzieli nam o ogrzewalni na dworcu zachodnim. Musieliśmy zacząć rozglądać się za miejscem, w którym będzie można spędzić noc. Dziś temperatury miały dochodzić nawet do minus piętnastu stopni. Dotarliśmy razem z Robertem na dworzec zachodni. Zobaczymy, jak tutaj będzie.
To tutaj chyba. Poczekalnia nocna. To to jest to. Czy poczekalnia jest czynna? Nieczynna. Dobra. Rozumiem.
Robert, co się stało przed chwilą?
Maksym znalazł dziesięć groszy, potem znalazł dziesięć groszy, a potem ja szukałem pięć minut i nic nie znalazłem. On kurwa znalazł dwa złote, drugi raz. Kupimy wodę w Biedronce za siedemdziesiąt groszy, taką dużą. I kajzerki na rano, na rano.
Tak, tak, tak.
W wielkim skrócie spierdalamy z dworca zachodniego, bo nam się nie podoba.
Słuchajcie, już od tego zmęczenia i systemu piętnastominutowych drzemek po prostu cały czas nakurwia mnie głowa.
Ale bardziej mnie napierdalają stopy od tego szwendania się.
No, no, no na szczęście już jest ponad połowa, także, także ciśniemy.
Jak...
Yy, przed nami jeszcze tak naprawdę noc. To będzie najważniejsza noc w naszym wyzwaniu. No i jutro to już z góreczki, mam nadzieję. Idziemy z Robertem, jesteśmy na dworcu wschodnim. Idziemy pojeździć tramwajem, no bo mamy dużo czasu, a tam jest cieplutko, mobilnie. Patrzcie, nasza zdobycz. Całe sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Następny przystanek Plac Starynkiewicza.
Zaczyna się robić bardzo zimno już. Nie wiem, ile może być. siedem, osiem na minusie.
Powolutku, powolutku.
Nie damy się dopierdolić mrozowi, tak jak ostatnio, tak jak wczoraj, gdzie sobie robiliśmy, a tu spacer, a tutaj w Aleksandrowie czterdzieści pięć minut z buta o trzeciej, nie, nie, nie.
Robert mówi, dawaj w centrum wysiądziemy. Kurwa, zapomniał dodać, że jest minus czterdzieści siedem stopni. Robimy już drugi kurs. Wracamy. W jedną stronę jakaś godzinka, także.
No?
Co się stało?
No, szósta osoba się zgodziła, żeby coś kupić do jedzenia. Hmm. Bardzo pani dziękujemy. Jakby wiemy, że troszkę wkręci, oszukaliśmy troszkę, bo jakby no nie jesteśmy osobami tak bardzo potrzebującymi. To ty, w tym momencie jesteśmy, to jest na potrzeby filmu, więc żeby wyrównać energię, mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, po prostu zrobimy większe zakupy i damy komuś, kto też potrzebuje, w ten sposób jakby się wyrówna energia we wszechświecie.
Znaczy w tym momencie jesteśmy.
A teraz smacznego.
Tak jest. Tutaj właśnie postaramy się spędzić noc. Zobaczymy, jak będzie. Czy nas nie wyrzucą? Oby nie. Słuchajcie, Robert mi powiedział, że pierwsze co zrobi, to zje frużelinę. Nie mam pojęcia, co to jest frużelina.
Najpierw kupię kurwa frużelinę, a potem ją zjem.
W każdym razie jest dwunasta w nocy, a ja już bardzo, bardzo chcę być w swoim łóżku. Patrzcie, mamy koleżkę. Nazywa się Tyson. Tyson Fury. Robert mówi, że robimy spacerek, jogging, trzy kółeczka. Słuchajcie, udało nam się przespać trzy godziny. Położyliśmy się na deskach, ale na tych deskach było niewygodnie.
Nie no, bo ja, ja chcę kawę kurwa wysępić, a ten wyjmuje GoPro, nie? A stać się na GoPro, to kup kawę, kurwa.
To, co uzbieraliśmy, zostało Warszawa Wschodnia, śniadanko
Złoty sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dziewięć.
Dziękuję.
Robert, jak ci smakowało śniadanie w Warszawie Wschodniej?
E, to po pierwsze to jest mój kawał, po drugie... E,
Ja daję tak cztery na pięć.
no i nie, wiesz, że zabrakło, żeby było pięć na pięć, zabrakło mi kawałeczka czegokolwiek innego, co nie jest bułką. Albo herbaty do popicia, a nie wody. Ale nie ma co narzekać, kochani, bo niektórzy nawet tego nie mają. O!
No właśnie.
To, że nas budzili, budzili nas, ale nas nie wywalili, ani nikogo na naszych oczach oprócz dwóch, którzy się awanturowali, więc za to dziękujemy ekipie z Dworca Wschodniego.
No tak, bo mogliby nas wyrzucić. Nie ma, nie ma tu żadnej...
No tak. Na pociąg kurwa nie czekamy, powiedzmy sobie szczerze.
Są minusowe temperatury, więc raczej to by było słabe.
Przyjechaliśmy do centrum. Na metrze centrum można skorzystać z toalety, tak jak nam wczoraj pan, którego poznaliśmy, powiedział, że na metrze centrum można skorzystać z toalety.
I jest zajebiście, bo za niedługo będziemy mogli skończyć to, kurwa. Wszystko git. Czysto, pusto, ciepło.
Nie śmierdzi?
No. Na razie jest tutaj bardzo przyjemnie, ale jakbyśmy tam na tych ławeczkach posiedzieli więcej niż pół godziny, myślę, że no, mogłoby być różnie.
Mógł być problem. A, dobra.
Tutaj staliśmy z kubkiem jeszcze ze trzydzieści godzin temu. I uzbieraliśmy kurwa nic.
Nawet nie, nawet nie, nie zrobił ruchów w kierunku tego kubka poza Robertem. Słuchajcie, przyjechaliśmy właśnie na wschodnią, czyli standardowo do naszego drugiego domu. Tutaj spędzimy resztę naszego dnia.
Nie wiem, czy jeszcze sępić jedzenie, czy już nie.
Zostały dwie godziny do końca, mamy zegarek i kurwa jest strasznie, naprawdę czuję się fatalnie. Robert robi zdjęcia, a ja totalnie nie, już nie, no, odpływam, odpadam, odpływam, chcę iść do domu, chcę się umyć, chcę zjeść coś ciepłego, mam dość. Siedzieliśmy sobie do pełnej godzinki, chcieliśmy posiedzieć, zostały nam dwie i przyszła cała armia ochroniarzy, którzy kazali nam, z szefem ochrony, którzy kazali nam po prostu sobie stąd pójść.
Z szefem ochrony. A, ale byli całkiem kulturalni i polecili ogrzewalnie, więc
Ogrzewalni, która znajduje się całkiem niedaleko, także no tam już się raczej nie wybierzemy, bo po prostu nie mam czasu.
już się wkurwili, że po prostu, że drugi dzień siedzimy, nie?
Dru- mój drugą dobę siedzicie zaraz.
Więc idziemy coś pokombinować, no i jakby już jest tak blisko, że myślę, że wykombinujemy coś na szybko i zakończymy wyzwanie, ale Dworzec Wschodni, do widzenia.
E, nie wyobrażam sobie stać na mrozie, dlatego przyszliśmy na tramwaj i po prostu sobie pojeździmy, no bo nie mamy nic innego do zrobienia.
Tak. Chcieliśmy w knajpie to zrobić, ale nas wywalili. Ale mamy no, w jedną stronę, w drugą stronę i mamy z głowy challenge, więc naprawdę już jesteśmy kurwa dwa kon...
Będzie, będzie można odliczać przystanki. Na Bemowie jeszcze nie byliśmy, jedziemy bardzo dużo przystanków. E, w tym momencie jest piętnasta trzydzieści, więc lada moment zacznie się ściemniać, co mnie bardzo cieszy.
No, zmierzchu kończymy challenge.
O, zbliżamy się do samego końca.
Tak. No ostatnio prosto.
Ostatnia prosta. Zaszło słońce, jesteśmy po czterdziestu ośmiu godzinach naszego wyzwania i szczerze wam powiem, nie sądziłem, że damy radę. Miałem tyle chwil zwątpienia, tyle wstydu, co ja się najadłem podczas tego wyzwania, podczas proszenia o jedzenie. E, zmarzłem, jestem przemarznięty, calutki, od, od stóp do głów. Mam zmarznięte gile pod nosem, źle się czuję.
<laughs> Ale to wszystko jest nieważne, kurwa, bo się udało i bez, bez oszukiwania.
Wszystko było nie tak. Udało. Udało się. Robert, bardzo ci dziękuję.
Bardzo ci dziękuję.
Tymi zmarzniętymi dłońmi przybijam ci piąteczkę. A jeżeli byście chcieli, to
E, tak, u, u mnie na kanale jest trochę druga strona historii. Całe te wydarzenie od kuchni i więcej jest pasuta, ale jest też Maksym. Jeżeli chcesz zobaczyć, kliknij w link.
dzięki.
Słuchajcie, kochani, tak jak powiedzieliśmy, tak robimy. Przyjechaliśmy właśnie do piekarni, w której pani nie chciała dać nam bułki, <laughs> ale kupiliśmy u niej bułki za nasze znalezione dwa złote. I tutaj właśnie chcemy kupić całą zgrzewkę bułek z budyniem, żeby zawieźć je właśnie do autobusu M P P, z którego pobraliśmy sobie po bułce. No i żeby się wyrównało, tak jak Robert mówił, no to my to wyrównamy po swojemu. A potem lecimy wpłacić na Caritas. Także
Kochani, Marceli Żak i Piotr Winiarek niosą prezenty. Ja tu pokażę tylko.
jedziemy zawieźć na świeżutko.
Odwdzięczyć się, odwdzięczyć.
Tak jest. To jest e, drugi dom, e, znaczy Roberta. <laughs>
Nasz. Proszę pani, my taki reportaż robiliśmy w sobotę i nas tutaj poczęstowano bułką i chcieliśmy się odwdzie- odwdzięczyć po prostu.
Chcieliśmy się odwdzięczyć i, i przywieźliśmy też taką... My wtedy wzięliśmy po jednej bułce, to, to przywieźliśmy jakby naszą...
I po prostu świeżutkie są i proszę, gdzie to postawić?
Tutaj może tymczasowo, da radę.
Dobra.
O, dzięki bardzo.
Proszę.
O, dzięki, dzięki, dziękujemy bardzo.
Proszę, do widzenia.
My również.
No to teraz płacamy na Caritasik za nasze obiadki. Tutaj proszę pięć dych za osobę.
A, na, nawet nie, nie wciąga.
I, i energia wyrównana w kosmosie.
Uwaga, uwaga! Pociąg od Roberta do domu jest opóźniony.
Uwaga, uwaga.
Bo nie wstał.